Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku Mikropolski. Uśmiech na moim licu zdradza, że jesteśmy na Dolnym Śląsku, bo tylko Dolny Śląsk jest w stanie wywołać we mnie tak widoczną, tak namacalną radość. Dziś zapraszam więc na spacer po jednym z najpiękniejszych dolnośląskich miast, liczącym nieco ponad trzydzieści tysięcy mieszkańców, Dzierżoniowie. Mieście, co do którego muszę się przyznać, że odwiedzam je po raz pierwszy, co jest oczywistym błędem, ale postaram się nadrobić owe braki odcinkiem, który mam nadzieję, że zachęci innych do tego, żeby tu przyjechać. Różne przydomki ma Dzierżoniów, ale dla mnie to jest póki co miasto zaułków, bo gdzie się nie skręci, tam napotkać można na jakiś ciekawy, interesujący zaułek, tak jak tutaj. Skręciłem w taką niepozorną uliczkę i moim oczom ukazała się wieża oraz mury miejskie, mury miejskie, które są pozostałością dawnych umocnień, które chroniły dawny Dzierżoniów, czy raczej Reichenbach, bo tak się miasto nazywało przez wiele wieków swojego istnienia. I jest to system umocnień podwójnych, ponieważ do pierwszej linii murów z czasem dołączyła druga linia. Znak, że miasto było bogate. Oryginalnie znajdowały się w tych murach cztery bramy oraz oczywiście rozliczne baszty. W murach, jak widać, znajdują się cały czas baszty łupinowe, czyli takie półotwarte baszty.
które oczywiście służyły do ochrony i obrony przed najeźdźcami, a w granicach muru znajdował się również zamek, obecnie oczywiście nieistniejący. W sumie Dzierżoniów miał dwa zamki i oba nie istnieją. Te mury mi przypominają między innymi umocnienia Kożuchowa, ale też Lwówka Śląskiego. No i trzeba powiedzieć, że są urokliwe, a do tego jeszcze sporo jest tu ciekawostek, między innymi przeniesione z rynku portale. Portal renesansowy i manierystyczny, które, jak rozumiem, zostały przeniesione między innymi w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku, kiedy jedną z pierzei rynkowych wyburzono i, jak rozumiem, postanowiono przenieść portal znajdujący się w jednym z wyburzonych budynków. To jest wieżowy zbiornik wody czystej, a więc jak znam życie, nie zaglądając do źródeł naukowych, budynek pochodzący z końca dziewiętnastego, tudzież z początku dwudziestego wieku, raczej z początku dwudziestego wieku. Fajny, bo nie tylko funkcjonalny, ale również estetycznie nawiązujący do murów miejskich i do e, gotyku.
And now for something completely different.
Dzierżoniów przed wojną nazywał się Reichenbach, a świeżo po wojnie po polsku spolszczona wersja Rychbach. Od roku czterdziestego szóstego nazywa się Dzierżoniowem na cześć Jana Dzierżonia, czyli księdza, przyjaciela pszczół, twórcy współczesnej gałęzi gospodarki wiejskiej, czyli pszczelarstwa, odkrywcy między innymi dzieworództwa pszczół, czyli obserwacji, którą poczynił właśnie Dzierżoń, a która mówiła i pokazywała i udowadniała, że trutnie, czyli samce pszczół, rodzą się z niezapłodnionych jaj, a samice z zapłodnionych. Zresztą za tą obserwację i hipotezę i e, teorię został wyklęty i sponiewierany przez Kościół katolicki. Można się domyślić czemu, no bo było to w sumie taka hipoteza naukowa, która trochę uderzała w dogmaty niepokalanego poczęcia, albo zrównywała je do jakichś praw przyrody zaobserwowanych na pszczołach. No ale nie o tym, nie o tym. Chciałem powiedzieć o tym, że Dzierżoniów nazywa się na cześć Jana Dzierżonia. Jest to taki mały paradoks nazewnictwa powojennego, ponieważ mm, Komisja Nadawania Nazw, chyba tak się nazywała ta instytucja, powojenna instytucja, która przez pewien czas zajmowała się nazwaniem na nowo jednej trzeciej Polski. Ona sobie radziła bardzo dobrze, trzeba przyznać, i ta praca została wykonana należycie w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach przypadków, a takie małe omsknięcia i takie Nazewnictwo, które nie do końca jest relevantne i adekwatne, to właśnie jeden z przykładów może być chyba moim zdaniem Dzierżoniów, no bo Jan Dzierżoń urodził się pod Kluczborkiem i nie miał nic wspólnego z Rychbachem. Nawet nie wiem, szczerze powiedziawszy, czy tu kiedykolwiek był, więc zakładam, że ta nazwa i nadanie miastu nazwy Dzierżoniów od Jana Dzierżonia to była taka decyzja, która po prostu była podyktowana potrzebą uczczenia i uhonorowania tejże osoby bez konkretnego związku jego z tymże miastem. Jednym słowem, Dzierżoniów od Jana Dzierżonia, człowieka, który nigdy chyba w Dzierżoniowie nie był.
Kurde. Co za pojebana akcja.
No, rynek jest bardzo przyjemny. Mam takie déjà vu z innych rynków dolnośląskich, ale ma on swój własny klimat. Ten ratusz jest rzeczywiście, trzeba przyznać, ogromny. Posiada taką ciekawostkę w postaci takiego przejścia, przesmyku, który aż, który aż zachęca do przesmykiwania się przez niego. Kamienice w większości, wszystkie pierzeje są zachowane z wyjątkiem jednej, która została w latach sześćdziesiątych wyburzona i zastąpiona współczesnym blokiem mieszkalnym, a oryginalnie znajdowały się tam podobno bardzo ładne kamienice barokowe. No ale cała reszta jest rzeczywiście ciekawa. Jest tu sporo takich kamienic, na których można zawiesić oko, w tym kamienica niejakiego Kellnera, Matiasa Kellnera. Kamienica numer trzydzieści dziewięć, podobno najładniejsza. Zaraz ją znajdziemy. No nie Matiasa, bo mi się jeszcze święta odbijają Bożego Narodzenia i śledzia, tylko Melchiora, Melchiora Kellnera. Kamienica numer trzydzieści dziewięć, ale i inne są, muszę powiedzieć, niezwykle urodziwe i znalezienie tej kamienicy nie jest takie proste, bo rywalizuje ona z kilkoma innymi, które są naprawdę bardzo ładne. Figura Jana Nepomucena na rynku jest o tyle ciekawa, że powstała w roku tysiąc siedemset trzydziestym trzecim z fundacji niejakiego Zygfryda, który dopuścił się bluźnierstwa i w ramach pokuty ufundował figurę świętego Jana Nepomucena. Zygfryd był rzeźnikiem, w związku z tym z pewnością posiadał niezbędne środki ku temu, żeby ufundować taką oto formę przeprosin Myślę, że przeprosiny zostały przyjęte. Dzierżoniów to miasto kościołów. Historycznych kościołów jest chyba w mieście ze cztery sztuki. Jeden się właśnie pyszni przede mną. Muszę powiedzieć, że rzeczywiście są to świątynie wizualnie bardzo interesujące. Tak jak zresztą samo miasto jest wizualnie interesujące. Kościół Maryi, Matki Kościoła, wiek osiemnasty. No, budynek może nie jakoś szczególnie w moim stylu, ale w przepiękny sposób jego front zamyka jedną z dróg prowadzących do rynku. I ten kościół się tak jakby widzi z ratuszem. Bardzo to ładnie wygląda. Niestety oczywiście kościół jest jaki? Zamknięty. No i taka ciekawostka, no i taka ciekawostka, ten kościół został wybudowany w miejscu, gdzie znajdował się niegdyś jeden z dwóch zamków w Dzierżoniowie. Dzierżoniów podupadł przez wojnę trzydziestoletnią, podupadł wcześniej oczywiście przez wojny husyckie, a w dziewiętnastym wieku odżył dzięki wojskowości, ponieważ to tu istniał garnizon i ten garnizon przyczynił się do takiego renesansu. I ten garnizon znajdował się na terenie zajmowanym obecnie przez piękne liceum. Liceum z czerwonej cegły, zbudowane pod koniec dziewiętnastego wieku. Rzeczywiście szkoła niezwykle urodziwa. Kino Zbyszek upamiętnia Zbigniewa Cybulskiego, czyli jednego z najbardziej znanych mieszkańców Dzierżoniowa. Zbigniew Cybulski po drugiej wojnie światowej mieszkał w Dzierżoniowie i tu chodził do liceum.
No i kino upamiętnia jego postać. Muszę powiedzieć, że jest to jeden z moich takich ulubionych polskich aktorów. Rzeczywiście trzeba przyznać, że każdy film, w którym Zbigniew Cybulski występował, czy to była głupkowata komedia, czy poważny dramat w reżyserii, w reżyserii Andrzeja Wajdy, to w każdym z tych filmów czuć było, że Zbigniew Cybulski to aktor wybitny. Hołk. Kościół Świętego Jerzego, oryginalnie wiek trzynasty, rzekoma legendarna fundacja przez Bolesława Kędzierzawego. Obecna forma to efekt przebudowy w wieku szesnastym. Ciekawostką są dwa portale. Jeden renesansowy, a drugi gotycko-renesansowy. To również najstarsza budowla w mieście, bo datuje się jej początek na rok tysiąc sto pięćdziesiąty ósmy, aczkolwiek pierwsze źródła pisane są trochę e, młodsze. No tak czy owak rzeczywiście niewątpliwie najstarszy budynek w tym jakże nobliwym i pełnym zabytków mieście. Tak swoją drogą, wśród wielu przydomków miasta Dzierżoniów jest przydomek miasto Smoka, a to dlatego, że w herbie miasta mamy świętego Jerzego, który przebija smoka włócznią na tle murów miejskich. Jest to herb nawiązujący do pieczęci miasta, sięgającej swym rodowodem głębokiego średniowiecza. I co więcej, mamy tu takie, mamy tutaj taką trasę, trasę smoka, która pokazuje najciekawsze rzeczy w mieście i je opisuje. Ja akurat tego budynku nie opisuję, ale z całą resztą radzi sobie bardzo dobrze, więc można przyjechać do Dzierżoniowa nieprzygotowanym i już na miejscu odkrywać ciekawostki i uroki tego urokliwego miasta.
Gdyby ktoś mnie pytał, jaki kościół w Dzierżoniowie podoba mi się najbardziej, to bym wskazał ten za moimi plecami, czyli kościół z wieku czternastego, kościół gotycki, niewielki w formie, ale bardzo ładny. No, jest to oczywiście kościół Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny, kościół e, poklasztorny. Bardzo fajny, bo tak, taki skromny i ładnie wkomponowany w zabudowę niedaleko rynku, więc podoba mi się. To jest kaplica rodowa rodu Sadebeków, przeniesiona tutaj w latach chyba sześćdziesiątych czy w latach powojennych z zlikwidowanego cmentarza ewangelickiego. Taka rotunda zbudowana na początku wieku dziewiętnastego. Może nie jakoś szczególnie urodziwa, ale będąca ciekawostką, która została zachowana. I to należy pochwalić. Dzierżoniów odwiedzam z pewnego osobistego powodu. Oczywiście ten powód jest li tylko wymówką i argumentem na rzecz tego, żeby rzucić wszystko i przyjechać na Dolny Śląsk w ramach wycieczki. No ale tym powodem jest Diora, czyli przedsiębiorstwo pierwsze, jedno z największych, które w latach P R L-u produkowało sprzęt elektroniczny, przede wszystkim radioodbiorniki. Diora to w ogóle anagram słowa radio, na co wpadłem dopiero wtedy, kiedy o tym przeczytałem. W sumie oczywiste, ale jak widać niekoniecznie dla mnie. Diora produkowała rozliczne, przede wszystkim radioodbiorniki, ale również telewizory. Taka ciekawostka. Telewizory Aladdin czy Szeherezada były produkowane właśnie tu, w Dzierżoniowie. No ale przede wszystkim produkowane były radioodbiorniki. Radioodbiornik Pionier, Promyk, a przede wszystkim z mojej perspektywy Amplituner, Amator Stereo, produkowany od roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego. Jest to taki sprzęt, który towarzyszył mi od narodzin tak naprawdę. W moim domu, odkąd się urodziłem, był właśnie ten amplituner świecący na zielono. Miał taką zielonkową, piękną poświatę i stanowił centralną część salonu. No, a zaraz obok kolorowego telewizora, który się pojawił bardzo wcześnie u nas, oraz magnetowidu, no ale to już historia na inną opowieść. Tak czy owak, ten amplituner jest dla mnie pewnego rodzaju symbolem i mam do niego ogromny sentyment, nie tylko dlatego, że było to, że był to sprzęt, czy też jest to sprzęt, który bardzo często gości na fotografiach moich z dzieciństwa, gdzieś tam w tle, owa zielonkawa poświata, gdzieś tam się zawsze albo zazwyczaj świeci. No ale na początku lat dziewięćdziesiątych ów amplituner przejąłem we władanie i przez kilka lat używałem go do słuchania radia Wawa. To była taka radiostacja, która grała w Warszawie Only Rock and Roll, jak to sami się określali. No i przez cały dzień leciała ta muzyka rockowa, a wieczorem można było słuchać znakomitych, genialnych autorskich audycji, dzięki którym poznawałem arkana pięknej, rockowej muzyki. To tam odkrywałem takie zespoły jak Joy Division, The Smiths.
Sorry.
I said I love the Smiths.
To tam słuchałem Varieté, Lecha Janerki. To tam przekonywałem się, że mam no, punkową duszę. To tam słuchałem pierwszych kawałków Black Sabbath czy Deep Purple. No jednym słowem, bardzo ważne dla mnie doświadczenie, którego ważną częścią był właśnie amplituner Amator Stereo, produkowany właśnie tu, w Diorze, w Dzierżoniowie. Tak więc pomyślałem sobie, że jest to zawsze jakiś powód, żeby to miasto odwiedzić. Także dlatego, że i tutaj mogę dokonać małego, e, małej premiery, albo mogę się zobligować, żeby doprowadzić sprawę do końca. Mam taki plan, który od dwóch lat staram się zrealizować, żeby napisać własną książkę. Książkę niekoniecznie o podróżowaniu po Polsce, ale o dorastaniu w okresie przełomu lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Jeden z rozdziałów, który w sumie napisałem tak naprawdę, jest właśnie o, o amatorze stereo i o radiu Wawa. Więc jeżeli to brzmi interesująco, to być może za jakiś czas dam znać, że taka książka się gdzieś pojawi w sprzedaży. No ale najpierw muszę ją dokończyć, więc póki co to składam taką publiczną promesę, że będę dążył do tego, żeby ową książkę napisać, bo zdaje się, że od blisko dwóch lat nie napisałem ani jednego słowa. No ale może wrócę. Może właśnie pobyt w Dzierżoniowie i oddychanie powietrzem, którym oddychali twórcy amatora stereo, zachęci mnie do tego, żeby tą książkę dokończyć. A w sumie to napisać, bo mam w niej, myślę, że dwa rozdziały na trzydzieści. Taka historia.
Muszę przyznać, że miasto jest dosyć pustawe. Tak sobie spaceruję i praktycznie nikogo nie ma. No oczywiście jest jakiś ruch, ale też muszę powiedzieć, że trafiłem na taki dobry okres do podróżowania i muszę to sobie zapamiętać w moich wspomnieniach i podzielić się z innymi. Może warto taką obserwacją, że podróżowanie po Polsce w takim okresie poświątecznym jest doskonałym pomysłem, bo można rzeczywiście kontemplować miasta w względnym spokoju. A tak w ogóle to Dolny Śląsk jest też takim regionem Polski, gdzie ostatnio o tym całkiem głośno jest w mediach, znaczy głośno. Mówi się o tym, że jest to ten region Polski, który jest najbardziej nasłoneczniony. I podobno w Warszawie w ostatnich miesiącach było dosłownie kilka godzin słońca, a na Dolnym Śląsku, proszę bardzo, jest pogodnie i bardzo przyjemnie. Kolejny argument, żeby lubić tą okolicę jeszcze bardziej. Wśród rozlicznych ciekawostek, jakie ma Dzierżoniów do zaoferowania, ciekawostek historycznych, warto jest opowiedzieć o tym, że po drugiej wojnie światowej przez pewien czas Dzierżoniów był Mekką, tudzież dolnośląską Nową Jerozolimą, ponieważ po drugiej wojnie światowej, po zagładzie, to właśnie do Dzierżoniowa zjeżdżali i osiedlali się ocalali z zagłady dolnośląscy i nie tylko Żydzi. Więc w pewnym momencie, tutaj akurat źródła nie są spójne, jedna czwarta albo i połowa mieszkańców powojennego Dzierżoniowa to byli właśnie Żydzi, którzy z czasem zaczęli wyjeżdżać do innych miast i oczywiście za granicę. Za mną tu Dzierżoniowska synagoga, z którą związana jest taka ciekawostka, że jest to synagoga, która w trzeciej Rzeszy przetrwała noc kryształową, nie została zniszczona, a to dlatego, że jakiś czas przed nocą kryształową została kupiona przez, zdaje się, że Niemca, Niemca, który był opiekunem cmentarza żydowskiego w ówczesnym Reichenbachu, jak się nazywał Dzierżoniów przed wojną. No tak czy owak, ponieważ była to własność Niemca, czy też własność niemiecka, to nie została ona zniszczona w trakcie Nocy Kryształowej i dzięki temu jest po dziś dzień i istnieje po dziś dzień. A tu przede mną zdaje się, że znajduje się dom kata, czyli profesji, która w wielu miastach, czy w miastach średniowiecznych była bardzo ważna, sowicie opłacana, szanowana, ale też traktowana trochę jako zło konieczne. A więc dom kata znajdował się troszkę na uboczu, w linii murów miejskich.
Mam nadzieję, że pokazuję dobry budynek, bo szczerze powiedziawszy już jestem na tyle wyprany z energii, że nie mam siły tego sprawdzać, ale wydaje się, że to chyba to właśnie Dom Kata w Dzierżoniowie. A jak nie Dom Kata, to równie ładny budynek i interesujący. Sam się poprawię, bo to jest Dom Kata. Dom Kata wygląda jak dom doktora w jakiejś alpejskiej, szwajcarskiej wiosce. Stąd mnie zmylił. Byłem przekonany, że Dom Kata to musi być ponura budowla gotycka i nawiązująca klimatem do jakichś posępnych budynków wyjętych z horrorów. A tu proszę bardzo, kat i dom kata w pięknym domu przypominającym styl alpejski. Oczywiście ten styl jest efektem wielu przebudów. Tak czy owak, udało się dom kata zlokalizować, więc moja misja jest spełniona. Mogę oddać się innym rozrywkom, na przykład powrotowi do domu. A tam znajduje się młyn, młyn, do którego nie chce mi się iść, gdyż albowiem, ponieważ muszę powoli wracać do mojego rodzinnego miasta, oddalonego ponad cztery godziny jazdy samochodem. Ale jakby co, ale jakby co, to tam jest młyn, a w tym młynie jakieś atrakcje. A tu galerie handlowe. Galerie handlowe, które są zbudowane tuż obok murów miejskich. Cóż za bluźnierstwo dla architektury. Podsumowanie miasta Dzierżoniów nie jest proste. Albo w sumie nie, jest proste. To jest miasto, które absolutnie warto i trzeba odwiedzić.